Coś mało różnorodni ci nasi bohaterowie. Wioska Smerfów zdecydowanie potrzebuje małej aktualizacji, żeby nadążyć za współczesnymi trendami. Wasi ulubieni bohaterowie powracają w zupełnie nowej odsłonie. Smerfy, pokolenie Z. Pośród dobrze znanych wam postaci znajdą się również Smerf weganin,
Ty, masz humus?
Smerf roszczeniowy,
Okej, 3800 na rękę albo nie mamy o czym rozmawiać.
Smerf youtuber.
Co tam, Smerfiotka, tutaj Smerfak 98, nie zapominajcie, jeśli wbijemy 10 tysięcy łapek w górę, robimy epicki crossover z Gargamel Vlog i nie zapominajcie zostawić subskrypcji, łapki w górę i social media, i Snapchata, i TikToka, i Patronite'a.
Od 6. roku życia chce zostać raperem Smerf
No, 50 odsłuchań na SoundCloudzie, takie liczby nie biorą się znikąd, tak?
oraz transwestysmerf.
Smerfetka 2.0, kłaniam się nisko.